Zapraszam tutaj do nas na środek wicemarszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka.
Dobry wieczór Państwu. Jest nas dość dużo, nie wszyscy się zmieścili. Można przejść może tutaj troszeczkę w lewo, to wtedy jeszcze ci, co stoją przy drzwiach, zmieszczą się, jakby się Państwo tak zechcieli troszeczkę przesunąć. Witam wszystkich serdecznie, bardzo się cieszę, mogąc tutaj wystąpić. I proszę Państwa, przyjeżdżamy do Płocka z dobrą wiadomością. Po pierwsze, żeby wesprzeć Marka Tucholskiego i Komitet Konfederacji Bezpartyjnych Samorządowców w kampanii lokalnej. To jest to, co robią politycy szczebla ogólnopolskiego w kampanii samorządowej, a mianowicie dają wsparcie tym, którzy walczą na szczeblu lokalnym. Mamy szczebel miejski, mamy szczebel sejmikowy, gdzie mamy też dobrego lidera, kandydata ze środowiska koalicyjnego, bezpartyjnych samorządowców i bardzo się z tego cieszymy. Startowaliśmy w poprzednich wyborach, proszę Państwa, prawdopodobnie z co najmniej trzech konkurujących ze sobą list. Mam na myśli rok 18, kiedy środowisko konserwatywno-liberalne wystawiało jedną listę, środowisko narodowe wystawiało drugą listę, bezpartyjni samorządowcy prawdopodobnie mieli też swoje listy, z których kandydowali, a dziś połączyliśmy siły. To jest wyciągnięcie wniosku. Wyciągamy wniosek z tego, że żeby się liczyć, trzeba mieć silną, połączoną reprezentację. I taką reprezentację dajemy. Niezależną od bloku tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, która przez 8 lat w naszej ocenie nie realizowała ideałów prawicowych, i niezależną od bloku centrolewicowego, który w tej chwili przejął władzę w państwie, czyli Platforma Obywatelska i satelici. Co proponujemy? Co proponujemy poza niezależnością od dwóch głównych bloków politycznych? Proszę Państwa, proponujemy kandydatów odważnych, kandydatów, którzy potrafią myśleć w sposób niezależny, w sposób krytyczny. Nam tego nigdy nie brakowało. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju modne regulacje, modne hasła, jeżeli chodzi o różne programy, jeżeli chodzi o to, co przychodzi do nas z zagranicy, z Brukseli, o to, co nam proponuje rząd, o to, w jakich sprawach jesteśmy naciskani, że mamy, prawda, postępować w ten sposób albo w taki. Na nas to wszystko nie robi wrażenia. Jeżeli musimy jakieś rzeczy skrytykować, jeżeli wymaga tego racja stanu albo po prostu interes obywateli, my to robimy. My to robimy i nawet jeżeli ktoś będzie nas próbował poddawać jakiemuś takiemu sekowaniu, mówić, że jesteśmy, nie wiem, spoza towarzystwa, które rozumie, w którą stronę idzie świat, postęp, globalizacja i tak dalej, na nas nie robi to wrażenia. Ja przez 12 lat byłem poza Sejmem. I przez te 12 lat poza Sejmem nie zmieniłem swoich poglądów po to, żeby wrócić. Przeciwnie. Czekałem, aż powstanie projekt polityczny, który warty byłby wsparcia i osobistego zaangażowania. Michał Urbaniak, który jest tutaj dzisiaj z nami, był w poprzednim Sejmie razem z nami posłem. Teraz nim nie jest, ale jest tutaj. Dlaczego jest z nami? Po to, żeby wspierać tą samą robotę robioną w duchu tych samych haseł, do których jest głęboko przekonany.
Wasz kandydat na prezydenta, Marek Tucholski, był kilka lat, nie wiem dokładnie ile, na emigracji poza krajem. 3? 7. Wrócił, zaangażował się, pracuje, kandyduje. I to jest właściwa, proszę Państwa, postawa. Nie zmieniamy poglądów zależnie od koniunktury, tylko czy jest koniunktura, czy jej nie ma, realizujemy te poglądy. I dla naszych poglądów, które nie są poprawne politycznie, które często są wbrew różnym dużym interesom, nigdy nie będzie pełnej koniunktury. Ale czy my mamy je zmienić? Czy mamy przyjść Państwu i powiedzieć, teraz wszyscy przybudujecie swoje domy, oddacie swoje auta, zamkniecie, jeżeli ktoś hoduje zwierzęta, swoje obory, będziecie, prawda, nie wiem, przestaniecie handlować, wszystko będziecie robić zupełnie inaczej niż w tej chwili, tak? To my mamy przyjść i wam to powiedzieć? Nie. My powiemy to, co mówiliśmy od samego początku. Nam zasadniczo, no to jest w ogóle największy paradoks, o tym dwa słowa powiem. My jesteśmy przedstawiani jako, czy byliśmy, ciągle się niektórzy tego trzymają, jako siła rzekomo groźna, radykalna. A proszę Państwa, to co my mamy do zaproponowania na obecnym etapie, to jest normalność. Dobrze pan podpowiedział. To jest kontynuowanie takiego standardu życia, jaki Polacy sobie wypracowali. Nie chcemy, żeby ktoś komuś coś rozdawał za darmo. Nie chcemy, żeby nikt nam coś fundował. Nie chcemy, żeby ktoś przyjechał z zagranicy, nam przebudował kraj za obce pieniądze. Chcemy tylko to, że jak ktoś sobie coś wypracował, żeby mógł to mieć. Żeby nie dociskać ludzi podatkami, opłatami ukrytymi, jawnymi, lokalnymi, krajowymi, unijnymi, w ten sposób, żeby musieli wyprzedawać majątek. A w tą stronę to idzie. To, co przegłosowano w Parlamencie Europejskim ostatnimi dniami, mianowicie tak zwana dyrektywa budynkowa. Jeżeli ktoś z Państwa się nie orientuje dokładnie, co to jest, bardzo usilnie zachęcam, żeby poszukać. Jadąc tutaj widziałem, że na swoim blogu, bo mogą mówić, my nie mamy racji, tak? Zobaczcie Państwo, nawet były dziennikarz Gazety Wyborczej od spraw finansowych na swoim blogu, Maciej Samcik, napisał alarmistyczny artykuł, że to, co się szykuje, no to jest po prostu katastrofa dla portfeli obywateli. To nie jest tak, że tylko my. To nie jest tak, że tylko ludzie o poglądach, nie wiem, antyunijnych czy prawicowych. Jak ktoś jest uczciwy i czyta dokładnie, co jest nam szykowane, to musi przyznać, że nie ma na to pieniędzy i że idą naprawdę dziwne czasy. I dlaczego mówimy o tym na spotkaniu samorządowym? No może dlatego, że na przykład masa budynków w Polsce jest pod samorządami, czy to szczebla wojewódzkiego, czy szczebla powiatowego, czy szczebla gminnego, miejskiego. No może właśnie dlatego, że jeżeli mamy w prawie unijnym przygotowywaną regulację, że wszystkie budynki w Polsce mają się stać neutralne energetycznie, cokolwiek to znaczy, jakkolwiek oni to zdefiniują, No to z czyich pieniędzy ma to być zrealizowane? No to nie będzie pieniędzy unijnych. To my wszyscy, niezależnie gdzie mieszkamy, będziemy musieli za to zapłacić. A jak zapłacimy za to, to nie będzie pieniędzy na coś innego, albo będzie trzeba ściągnąć je z podatków. Bo mam nadzieję, że nie ma na sali ludzi ukształtowanych mentalnie przez socjalizm, którzy wierzą w to, że można pieniądze po prostu, nie wiem, dodrukować albo pożyczyć i że to jest systemowe rozwiązanie. Każdy, kto był w jakiejkolwiek instytucji, która wydaje pieniądze, wie, że w jednym, dwóch latach budżetowych można się zapożyczać, ale później bilans musi się zgadzać. Później się ten bilans musi zacząć zgadzać. Proszę Państwa, jest bardzo wiele wyzwań. Bardzo wiele wyzwań, na które trzeba odpowiedzieć. Te budynkowe kwestie to są tylko jedne. Dalej są kwestie energetyczne. Okazuje się, że energia, którą w Polsce produkujemy, już nie będzie nam wolno jej sprzedawać. Mamy wyjść całkowicie z paliw kopalnych. Całkowicie. Nie jeździć samochodami na paliwa. Nie palić już gazem w domach. Samorządy dopiero co kończą budować sieć gazową w wielu miejscach. A Unia Europejska, o czym mam wrażenie, że w Polsce jakby ciągle większość osób nie wie. Unia Europejska już postanawia, że my mamy gazem nie ogrzewać domów. Dzisiaj rano byłem w lokalnym sklepie z akumulatorami i z człowiekiem, który handluje, rozmawiałem, ile kosztują przydomowe magazyny energii. Bo słyszę, że teraz będziemy rozwiązywać swoje problemy w ten sposób, że wszyscy będziemy mieć na dachach fotowoltaikę, pompę ciepła i przydomowy magazyn energii. No i policzył mi to, podrapał się w głowę, mówi 10, 15, 20 tysięcy, żeby się bilansowało w cyklu dobowym. Doliczcie Państwo do tego, ile? Kilkadziesiąt tysięcy za pompę ciepła? Doliczcie za to Państwo, za fotowoltaikę kolejne i się okaże, że na każdy dom, lekko licząc, trzeba będzie wydać ze 100 tysięcy, żeby pobudować te instalacje, które oni powymyślali. No i teraz życzę wszystkim, żebyście byli Państwo tak bogaci, że po prostu wyciągacie te 100 tysięcy z tylnej kieszeni i robicie to w ciągu roku, dwóch albo pięciu. Ale co z resztą naszego społeczeństwa, której na to nie stać? Co z resztą ludzi? Zapytajcie polityków tych opcji, którzy to popierają. Co z tymi ludźmi, którzy nie wyciągną z tylnej kieszeni 100 albo więcej tysięcy? Co z budynkami, które nie są jak mały dom? Tylko to nie będzie 100 tysięcy, tylko razy 10, razy 20, razy 30. Co z budynkami gminnymi, powiatowymi i wojewódzkimi? Kto ma na to jakikolwiek pomysł? Słyszeliście Państwo debatę o tym w Sejmie? Miał być Sejm otwarty, zapowiadały te siły tak zwanej koalicji demokratycznej. Czy jest na to jakakolwiek dyskusja? No nie ma. Nie ma. Jest ukrywanie przed społeczeństwem rzeczywistych kosztów tego, co szykują. Cała ta mobilność to już w ogóle nie wspomnę. PiS PO jedno zło, to hasło niestety dużo ma wspólnego. To PiS do dokumentu KPO wpisał zmniejszanie mobilności indywidualnej Polaków. Jeżeli są jacyś sympatycy PiSu na sali, proszę czytać dokumenty swojego własnego rządu podpisywane przez premiera Morawieckiego i jego pomocników, ministrów Budę, Pudę i tak dalej. Oni do dziś między sobą debatują i uważają, że to był sukces, co oni wynegocjowali w Brukseli. Skoro sukces, to znaczy, że uważają, że jest sukcesem pozbawianie Polaków mobilności indywidualnej. Czyli żebyśmy nie jeździli autami, a przynajmniej nie spalinowymi. Życzę powodzenia z budowaniem sieci ładowarek przy każdym domu, że każdy będzie elektrykiem jeździł i że będzie komunikacja zbiorowa. I teraz, żeby ktoś mnie źle nie zrozumiał. Nie jestem przeciwnikiem, nie jesteśmy w Konfederacji przeciwnikami komunikacji zbiorowej. Oby była jak najlepsza, rozwinięta i tak dalej. Ale nie będzie każdy miał pod domem torów kolejowych ani przystanku autobusowego. To jest niemożliwe. Polska jest zbyt dużym krajem o rozrzedzonej ludności. Nie jesteśmy jedną aglomeracją. W związku z czym ludzie, żeby żyć, funkcjonować, potrzebują mieć czym jeździć. I to nie są już czasy, że będziemy ekologicznie jeździć dorożkami. To już nie te czasy. I teraz pytanie, kto ma pokryć koszty przestawienia całego społeczeństwa, liczącego kilkadziesiąt milionów, na zupełnie inne środki transportu? Kto ma to zrobić? Nikt o tym nie mówi. I tak branża po branży, proszę Państwa, można by opowiadać. Rolnictwo. Przecież drugi rok znaczna część rolników w Polsce nie zarabia. No to znaczy, że wykańczana jest na naszych oczach bardzo istotna branża. Jakie są pomysły? Nie ma żadnych. Nie ma Proszę pana, gdyby był pomysł na dopłaty i one zostałyby zaproponowane, to byłoby pół biedy. Rząd nawet tego ani poprzedni, ani obecny nie zaproponował. Nie ma absolutnie żadnego pomysłu poza czekaniem, aż protestujący się zmęczą. I to jest skandal. I pałowanie, i gazowanie, i przedstawianie, że to, prawda, grupa radykałów, którzy destabilizują pokój społeczny. Proszę Państwa, pokój społeczny to będziemy mieć zdestabilizowani, jak się okaże, że w Polsce nie ma produkcji żywności. Ktoś powie, że ja straszę. To nie jest kwestia straszenia. Popatrzcie Państwo na twarde dane. O ile zmniejszyło się, proszę mnie poprawić, jeśli źle powiem, pogłowie świń. Czy w przypadku świń mówi się o pogłowiu? Można tak powiedzieć. O ile zmniejszyła się skala hodowli trzody chlewnej w Polsce w ciągu ostatnich lat? Dla mnie to jest szokujące, jako dla Polaka, że ja jeżdżę po moim własnym kraju i od rolników dowiaduję się, że oni w ukryciu hodują świnie. Czy to jest czas okupacji? No do czego doszło? Nie można świni hodować na własne potrzeby legalnie? To ma być Polska? Czy to jest kraj okupowany przez jakąś grupę wariatów? Wyzwólmy się z myślenia, że my coś musimy, bo ktoś sobie coś wymyślił. My jesteśmy w swoim kraju, jesteśmy wolnymi ludźmi i tutaj powinny być zasady, które nam sprzyjają. Tak powinny być sprawy ustawione. I kto ma to tak ustawić?
Naród, społeczeństwo. A czyimi rękami, czyimi ustami? Swoich reprezentantów. A ci reprezentanci skąd się mają wziąć? Z wyborów. Między innymi z wyborów samorządowych. Dlatego życzę Państwu, żeby Państwo wybrali reprezentantów, którzy będą bezkompromisowi w reprezentowaniu waszych interesów. Jak przyjdzie do ustalania podatków opłat lokalnych, powiedzą, rząd dał takie widełki, tak nas wydrenował, takie nam dołożyli obowiązki, te z Unii, te od ministra takiego, te od takiego, to kosztuje tyle, to tyle, to tyle, to tyle. Nie dali na to pieniędzy. Jedźcie z nami do Warszawy protestować, daleko nie jest. Zabrali nam pieniądze, dowalili nam obowiązków. Jedźcie ludzie z nami protestować do Warszawy. To będą dobrzy samorządowcy. Albo powiedzą, nie jedziemy protestować, zrobiliśmy konsultacje, społeczność nie chce protestować, zadłużamy się. Proszę bardzo. Możemy się zadłużyć na 100, 200 albo 500 milionów. I takie będą koszty tego zadłużenia. Albo nie wiem, zamykamy to, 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 to i tamto. Uczciwie stawiać sprawę, a nie mydlić ludziom oczy. Tak powinno to wyglądać. Uczciwie stawiać sprawę, walczyć o interesy. Bo jeżeli będziemy wszyscy opierać całe życie społeczne, polityczne w naszym kraju na wzajemnym ściemnianiu, no to dokąd dojdziemy? Do wzajemnej biedy. Do wzajemnej biedy, do stłamszenia rozwoju. To już się zaczęło. Dlaczego jest tak, że w tylu samorządach, w centrach miast pozamykane są lokale? Warszawa, Krakowskie Przedmieście. Cały szereg lokali usługowych od pandemii nie jest otwarty. Nikt ich nie wynajmuje, bo się nie opłaca. Miasteczka gminne. Tak samo. Stoją zamknięte lokale, pozamykały się jakieś bary, jakieś kawiarnie, okazuje się, że już się nie opłaca. Co nie dotkniemy, która branża, to są problemy, bo energia poszła w górę, bo gaz poszedł w górę, z cenami energii. Teraz debata o tym, czy zdejmować tarcze. Czym są tarcze? Sposobem na ukrycie faktycznej ceny energii przed społeczeństwem. A kto płaci faktyczną cenę energii? No ci, którzy poważą się prowadzić działalność gospodarczą. Grupa samobójców, prawda? Chcą prowadzić działalność gospodarczą w kraju, w którym nic nie jest przewidywalne. Nikt nie wie, jakie zapłaci podatki za rok. Nikt nie wie, jakie będą ceny energii. No to nie jest system proobywatelski. I to wszystko trzeba zmienić. My to robimy na forum parlamentarnym. Państwo zróbcie to na forum Sejmik Wojewódzki, Rada Miasta, powiat, gmina. Tu trzeba zaczynać. Także wybierać ludzi bezkompromisowych, wybierać ludzi szczerych, uczciwych, sprawdzać ich i rozliczać przez całą kadencję, bo w tym systemie nawet najszczerszy i najuczciwszy może być zmielony przez te biurokratyczne mechanizmy i wspierać swoich reprezentantów, nie zapominać o nich po wyborach. Oni potrzebują wsparcia ludzi, którzy będą wymagać, którzy będą wspierać i wymagać. My tak samo w Sejmie potrzebujemy tego. Życzę sukcesu Markowi. Poznałem go jako człowieka uczciwego, ideowego, bezkompromisowego. Życzę wszystkim kandydatom do Rady sukcesu, żebyście mieli swoich radnych reprezentantów, kandydatom do sejmiku, żeby na tym poziomie sejmikowym Może żeby się coś zmieniło wreszcie, jak rządzi jeden człowiek przez ile to już lat? Ciężko liczyć. I wiecie Państwo, tu też jest hipokryzja na poziomie sejmikowym. Ostatnio mi się wyświetliły jakieś takie rzeczy niby artystyczne, ale tak naprawdę raczej wulgarne w jednej z tych aplikacji. Zacząłem sprawdzać, co to jest. I okazuje się, że galerie finansowane pod marszałkiem województwa. Tak się zastanawiam, czy przeciętny mieszkaniec Mazowsza wie, że pod samorządem są instytucje, które skrajne lewactwo w Warszawie, rzeczy absolutnie takie zdeprawowane promują. Czy ludzie zdają sobie z tego sprawę, na co idą ich pieniądze? Nie mogą pójść na coś normalnego? To trzeba zmienić. No. Kulturalne, proszę pana, instytuty i galerie. <laughs> Nie organizacje. Jako instytucje kulturalne. Trzeba patrzeć, co tam idzie, na co idą te pieniądze, na co idą te pieniądze z lokalnych samorządów, żeby to szło na rzeczy, na które ludzie normalnie później chcą pójść, popatrzeć, może żeby móc z dziećmi pójść na to popatrzeć, a nie się bać. Takie rzeczy trzeba finansować, proszę państwa. Życzę państwu reprezentantów, którzy będą takie rzeczy robić. Jestem pewien, że jest to możliwe, że jest to w zasięgu naszej ręki. Jest to kwestia wyłącznie ogarnięcia się, otrząśnięcia z różnych złudzeń, nie patrzenia na to, kto ma największą kampanię wyborczą. Jak ktoś wywala na kampanię wyborczą setki tysięcy złotych, to nie powinien być traktowany jako najlepszy. Powinno być to podejrzane. Skąd setki tysięcy złotych na kampanię lokalną? Jak ktoś zadrukuje całe ściany swoimi billboardami, to pytanie, skąd na to ma pieniądze? Wyciągnął z własnej kieszeni? Często wątpliwe. Przyglądać się uważnie, kto ile wydaje. I patrzeć przede wszystkim na uczciwość kandydatów. Dziękuję Państwu bardzo. Życzę dobrych wyborów.